Mamy wniosek o ukaranie premiera Donalda Tuska. Wniosek skierowany do Komisji Etyki Sejmowej. Chodzi o wypowiedzi Donalda Tuska na temat Donalda Trumpa. Wypowiedzi z ubiegłego roku i te wypowiedzi z tego tygodnia, kiedy zaprzeczał tym wypowiedziom z ubiegłego roku. Moi drodzy, taki wniosek złożył europoseł PiS Waldemar Buda i chce, żeby Komisja Etyki Poselskiej zajęła się słowami Donalda Tuska. Waldemar Buda przekazał tak w mediach społecznościowych. Właśnie skierowałem wniosek do Komisji Etyki Sejmu o ukaranie posła Donalda Tuska za przekazywanie nieprawdziwych informacji dotyczących Donalda Trumpa, a następnie kłamanie i publiczne wypieranie się tej wypowiedzi. Na komisji będę podnosił, że takie zachowanie uderza w żywotne interesy Polski w zakresie bezpieczeństwa i negatywnie wpływa na rozwój sytuacji na Ukrainie. Poinformował w sobotę na portalu X europoseł PiS Waldemar Buda i dodał, że do wniosku dołączył wszystkie dowody w postaci nagrań oraz wskazał świadków zdarzenia i czeka na spotkanie na komisji. Bo ja przypomnę, rok temu, w ubiegłym roku premier Donald Tusk, jeszcze nie premier, tylko polityk opozycji, mówił, że od 30 lat niemal wiadome jest, że Donald Trump jest rosyjskim agentem. I w tym tygodniu po wygranej Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych Donald Tusk został zapytany przez dziennikarkę tygodnika Solidarność o te słowa i wyparł się ich. Kto tego nie widział, to zapraszam tutaj na kanale, informowałem o tym na głównym kanale Analiza Polityczna, że Donald Tusk wypiera się tych słów, mówi, że nic takiego nie pamięta, nic takiego się nie wydarzyło, a się wydarzyło. I po konferencji z udziałem Donalda Tuska dziennikarka, która zadała to trudne pytanie, została poinformowana, że umowa o współpracy zostaje rozwiązana i dziennikarka nie będzie już mogła przychodzić na konferencję premiera. Wolne media, wolne media. I rzeczywiście w mojej ocenie takie słowa polskiego premiera absolutnie go dyskredytują i nie będzie dobrej współpracy szefa rządu z Amerykanami. No nie wiem, jak on teraz z tego wybrnie. Ma kłopot Donald Tusk, ale ma ten kłopot na własne życzenie. Podobnie jak mają Niemcy na własne życzenie. Ten sam kłopot. Obstawili całkowicie Kamalę Harris i jak widzimy, koalicja rządząca w Niemczech po wyborach w Stanach się rozpadła i to nie jest, moi drodzy, przypadek. Do zobaczenia.